Dzisiaj jesteśmy w Sianowie na odpuście. Jest tu bardzo dużo dobrych ludzi i liczymy na to, że ochrona środowiska trafi również i do nich, że oni będą chcieli dbać o środowisko. Dlatego nasi doradcy energetyczni są dzisiaj tutaj razem z mieszkańcami Pomorza. Jest ich całkiem sporo.
No dzisiaj główny odpust w Sianowie, bo dzisiaj odpusty odbywają się w wielu miejscach maryjnych w Polsce, taki dzień. No ale w Sianowie odpust Królowej Kaszub, gdzie pielgrzymki z całych Kaszub, można powiedzieć, szczególnie z tych Kaszub jeziornych, pielgrzymują. Msza odpustowa, ale również, jak to na odpuście, również festyn, również jarmark, również okazja do spotkania.
Jak co roku jeden z te najważniejszych odpustów na Kaszubach. Tutaj tysiące ludzi przychodzą, żeby podziękować naszej królowej, Najświętszej Maryi Panny, która jest królową Kaszub. To sanktuarium, a to sanktuarium jest perłą w koronie Pomorza.